Najemca nie płaci, nie możesz go wyrzucić? Oto czym różni się wynajem mieszkań od mikrolokali. W przypadku najemców mieszkań są oni chronieni przez ustawę o ochronie lokatorów, a ona wstawia ich w uprzywilejowanej pozycji wobec właściciela mieszkania. Właściciel nie może wejść do swojego własnego mieszkania bez zgody najemcy, bo naruszałby mir domowy. Tak samo właściciel nie jest w stanie wypowiedzieć umowy i eksmitować najemcy, który przestaje płacić czynsz. Co więcej, właściciel musi opłacać koszt eksploatacji takiego mieszkania, a nieuczciwi najemcy potrafią w ten sposób przez miesiące albo nawet lata funkcjonować na jego rachunek. Jeżeli najemca jest kobietą, albo jest to małżeństwo, mają małe dzieci, albo kobieta jest w ciąży, można zapomnieć o eksmisji. Wtedy są chronieni właśnie na podstawie tej ustawy. A mikrolokale? Mikrolokale to są lokale usługowe, to nie są mieszkania, w związku z czym ustawa o ochronie lokatorów tutaj nie obowiązuje. Najemcami przede wszystkim są firmy, biznesy, przedsiębiorcy i z nimi ustalenia są typowo biznesowe. Umawiasz się na konkretny lokal, z konkretnym wyposażeniem, za konkretną cenę. Jeżeli najemca mikrolokalu przestaje płacić, to rozwiązujesz umowę i od następnego miesiąca wynajmujesz lokal komuś innemu. A ponieważ lokale są małe, są tanie w zakupie, tanie w wynajmie, to jest zazwyczaj na nie bardzo wielu chętnych, dlatego że brakuje małych powierzchni pod wynajem. Jesteś w stanie szybko go wynająć, uzyskać z takiego mikrolokalu nawet dwa razy wyższą stopę zwrotu niż mieszkanie w tej samej lokalizacji. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to napisz w komentarzu mikro, a prześlę Ci więcej informacji.